Tak, to jest moja klasa. Mało osób jest, ale trudno. To jest Pick Me Girl. Ona lubi tylko kolor różowy i niestety, ale jest moją koleżanką. To jest moja bad girl, jest girl. I lubię czarny. Mam młodsze siostry. I tyle. To jest moja BFF. Lubię kolor zielony. Jest ode mnie młodsza trochę. No i jest moja BFF. I lubię zielony kolor. Dobra, to jest Tymek. Najwyższy chłopak w klasie. Nie mam na niego crusha. To jest mój kolega w ogóle. I tyle. To jest moja siostra. Właśnie o niej teraz mówimy. Nazywa się Lena i tyle. Sama sobie robi jaskina. No. To jest Michał. On to jest taki pick me boy. Jest najmłodszym chłopakiem w klasie. Lubi kolor niebieski, jest pick me boy. To jest Nikodem. On lubi zielony, jest debilem. To taki średni chłopak. I tyle. I o, teraz on. O, to jest nauczyciel, nasz nauczyciel. Jest surowy, najstarszy w całej szkole. I to moja klasa. Super, co nie? Julka, nie śpimy. To jest klasa, nie dom. Co, ja nie śpię, ja nie śpię, ja nie śpię, ja nie śpię, ja nie śpię. <laughs> Dobra, zaczynajmy od pierwszej lekcji. No chyba sobie jaja robicie. Dobra, macie szczęście, idźcie na przerwę już. Mam was tu nie widzieć. Na przerwie. Ej, ta lekcja była beznadziejna, w ogóle nic nie zrobiliśmy, ale to było najlepsze, co nie? No, ale wiesz, że będziemy mieli WF. Co? Na WF XD. A nie to, czekajcie. Muszą robić beep test. Ja mam zwolnienie XD. Wszyscy biegają. O nie, Pick Me Girl się przewróciła, what the fuck. Pup, pup, pup. Ej, ale nie leżymy, tylko gramy, gramy, już szybko wstawaj. Nie ma czasu na to.
Ja pidi. Dobra, wstawaj, nie marudź, tylko wstawaj, musimy grać. Ala Pick Me Girl się no wiecie. Wszyscy biegają, wszyscy biegają, wszyscy biegają. Poziom może być 8. Dobra, udawajcie, że jest taka piosenka, bo ja naprawdę. Wszyscy biegają, wszyscy zdychają oprócz Nikodema, bo on to lubi. To będzie najgorsze. Co oni tak szybko biegają? Co jest? Dobra. Reszta zniknęła. Każdy zniknął, tylko Nikodem został. Jest na poziomie 99. Każdy już przegrał, tylko Nikodem dalej gra. No, on to lubi. Debil. Poziom 99 XL. Poziom 100. O mój Boże. To jakby co, to będzie wam trochę zacinać. Czemu ja tu mówię? Dobra. Poziom 100. Ej, co on tak szybko biega? Przecież on zaraz będzie na 99 XD. Znaczy był. Dobra, wszyscy. Dobra, szybko, dobra, wstawaj, bo przestawaj już, bo no, musimy już kończyć. Dobra, ja jestem za stary, muszę wypić trochę kawy. Oj, czekajcie. Koniec lekcji. No. Julko, chodź tu na chwilę. Jezu, spać myśli, Jezu, spać się nie da. Już idę. Jezu, spać się nie da. No dawaj, Julka, szybciej, szybciej. Czego ona mnie tak woła? Dobra, idę.
Co chcesz? Czemu na moim telefonie jest zainstalowany Tinder? Julka, czy ty pisałeś z jakimś obcym typem, który ma 69 lat i teraz zaraz do nas przyjdzie do domu? No ty jesteś normalna? Jeszcze napisałeś, że go kocham? Ja. Nie. Co jest? Gdzie ona? What the fuck? Co się jej stało? Gdzie ona zniknęła? Tymczasem Julka. <gasps> Kotek tam jest! Ej, czekaj, jestem w Backrooms, to super! Gdzie ja jestem? Przecież to nie jest mój dom. Czy ja jestem? Part 2? Chcecie part 2? Pięknie, part 2 będzie. Trochę długie będę robić, ale trudno. Pa! Part 2 chcecie, piszcie. Czy wy chcecie part 2? Proszę, piszcie! Piszcie.